To nie jest dla nas kara, że my nie możemy się odezwać tam, gdzie są mężczyźni, czy nie siadamy z mężczyznami do stołu. To nie jest dla nas jakaś udręka, dla nas to jest duma. Kobieta ma obowiązek dbać o swojego męża, o swoją rodzinę. Musi nawet stosownie być ubrana, żeby drugi mężczyzna ją nie pożądał, żeby ta kobieta też była szanowana, to ona też sobie musi ten szacunek u każdego też sama wybudować. Jak my bierzemy se mężów, to dla nas nasze mężowie to jest głowa rodziny i szanujemy swojego męża, jesteśmy mu przede wszystkim wierni.
Wyobraź sobie, zapewniamy ten pokój, nie? Widziałeś na ten pokój? A z tym ślubem to no, przyjdziesz, poprosisz mnie o rękę, nie? No, ja ci daję rękę, ty mnie nakładasz, nie wiem, nakrętkę, obrączkę. No ja się chyba zgodzę, nie? No. Jeszcze podasz mi stan majątku, to się na pewno zgodzę.
Oddajemy mu swoją czystość, oddajemy mu honor. Kobieta już jest nauczona, że musi ugotować, posprzątać, o dzieci zadbać, żeby zawsze była uczesana kobieta, zawsze żeby była zadbana. U nas przede wszystkim kobieta musi być czyściutka i zawsze mieć włosy spięte, nawet jak dochodzi do garków. My jesteśmy z tego dumni. Dla mnie na przykład jako kobiety i jako Romka, dla mnie to nie jest ciężkie życie albo jakaś kara. Dla mnie to właśnie świadczy, że mój honor mojej rodziny i mojego męża jest na miejscu. My się nie czujemy z tym poniżeni albo gorsi od mężczyzny. Nie. Ja się cieszę, że jestem Romka, bo w dzisiejszych czasach to moja synowa, ja też mam młodą synowę i na przykład moją synowę uczę pewnych spraw i ja mogę tylko być z niej dumna, bo jak kiedyś się stracę, to ona zastąpi mnie jako jego żona, ale będzie mu też jak matka, bo jak ona będzie dbała, gotowała, sprzątała, dbała i nie robiła mu wstydu, nie będzie hańbiła mojego syna czy swoją rodzinę, to ja tylko będę mogła z boku patrzeć i być z niej dumna.